Piu, piu, albo kebab. Po prostu musiało wadę, wolę przeładowanie przekuć w zaletę. Strzelasz raz i przejeżdżasz na drugą stronę mapy, akurat ci przeładuje. A ty mówisz o Talibanie? Talibanie? <laughs> Kalibanie! <laughs> Taliban to ten, odpowiedzialny za wota przecież, <laughs> a nie czołg. <laughs> Pełen profesjonalizm. <laughs> Coś czuję, że za niedługo za dziesięć tysięcy golda sobie będziemy mogli składane lusterka do czołgu założyć. <laughs> Mówię wam, tak będzie. <laughs> Bym sobie lusterka na Ebera zamontował. No jakbym je kupił za dziesięć tysięcy golda, to na Mausa, żeby mógł się długo nimi cieszyć. <laughs> Co mi tam jakieś rozmazane obiekty w E B R-ze? Nie wiem, gdzie mam pojechać. Nie mam pomysłu. <laughs> Tam jadę. A jak? Coś czuję, że wprowadzę tuning silnika, spoilery, ładne felgi za golda. Oczywiście, że tak. Będzie pimp my tank. <laughs> Nie no, trochę bardzo mi nie pasują takie rzeczy, no ale it is how it is. No ale to nie przypadek, że gram więcej w Tarkowa ostatnimi czasy. No. Za dwa lata w wocie God Mode za dziesięć złotych na dziesięć bitew. Skup, kup z góry na siedemdziesiąt pięć będzie dwadzieścia. Znaczy dwadzieścia pięć procent zniżki.
Jest, że nas podpolują. Tak, psują klimat, zdecydowanie, no to się dzieciowa gra po prostu zrobiła. I w tym problem, dlatego zdarza mi się delikatnie zakpić z giereczki, nie? No po prostu robią... <laughs> Wiem, co robią fiu bździu. A cóż to znaczy, ojcze chrzestny? <clears throat> Fiu bździu. Witam panią generałową, jak samopoczucie? No to jutro będzie Type pięć Heavy strzelać z pokebolami. Chyba zaraz po tym, jak wprowadzą deskorolki do wota. Chyba nie wcześniej. <laughs> Kpiarze! <laughs> Tylko by wyśmiewali, a do roboty to żaden. <laughs> Co potrzebne jest do awantury? Nic i żona, to jest. Witaj, Bitford. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tylko jaj. A, taki miszmasz, tak, dokładnie. Czyli po mojemu pomieszanie z poplątaniem. <laughs> Ajajajajajajaj, te melanże. O, to, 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 to.
Co chcecie? Zazdrośnicy na wota? Ja się cieszę z naklejek. No Stefan Piachu, ja też gram tylko dlatego, że wprowadzili naklejki. One mi były tak niezbędne. Ja czułem taką wewnętrzną potrzebę nie przyklejenia sobie ich na czołgi, trzymania ich w garażu. Witaj, Inklus. Że po prostu trollololo, no. Witaj, Raku, bardzo miło ci widzieć. To waliło mnie z konta i nie mogłem się zalogować dobre dziesięć minut. Nie wiem, panie generale, ale ja wczoraj też musiałem się na wszystkich, że tak z angielska powiem, moich device'ach logować jeszcze raz. Witaj, Raku, opowiadaj, co słychać. Jak tam panna Monika? <laughs> Ale se dowalają. You shut up. Ha, ha, ha. Learn to English. <laughs> Czy jeden powiedział, ty się zamknąć, a drugi odpowiedział, ty nauczyć się angielskiego. <laughs> O Maryjko. <laughs> Słabo chyba nic po friendzone z tego nie będzie. No może tak lepiej, no. Może w tym momencie właśnie pomyślałeś właściwą częścią ciała. <laughs> Przecież tam jest Jack. Nie znam ten, nie znam raku faktów, więc ciężko mi jest cokolwiek próbować doradzić. Dobra, grajmy na ten remis. I se ludzie jadą, nie? Co to jest w ogóle za towarzystwo, się wyzywają. My damn is zero, so blame on me. <laughs> Powiem wam, dawno nie widziałem, żeby sobie tak ludzie na czacie jechali.
Zagrałbyś Tetris albo węża. Wunsz będzie w przerwach między rajdami przy Tarkowie. U was też tak wieje? Oj, niestety tak. Niestety średnia wieku graczy spadła prawdopodobnie do około dziesięciu lat. Tak, tak. Pamiętaj, że zaczęły się ferie zimowe? A chyba nie grają w WOTA. <laughs> Ojej, rzeczywiście zaczęły się ferie zimowe. Patrzcie, nie pomyślałem. Nie jeszcze na zewnątrz, ale czasami słyszę mocne podmuchy. Nie być mocniej, gdzieś koło szesnastej. Koło, koło szesnastej. Burza z piorunami w styczniu. Żartujesz, to ja bym musiał... Full bots! Ambitni się znajdują w grze dzisiaj. Dzisiaj jest po prostu... No i nie podoba mi się ten czołg, nie? <laughs> Zrobił zero damaszku. <laughs> It is how it is sometimes. Aż co wyjrzę. Taki złoty, a taki skromny.